O, niebieska kaczka. Chodź, chodź, spokojnie, spokojnie. Headshot! Dzień dobry, dzień dobry. To, co trzymam w ręku, to jest tak zwana konsola Pegasus. Starsi gracze na pewno ją kojarzą. A to jest wirtualny pistolet, który strzela w kaczki. I tą właśnie grę przeniesiono na VR-a. Gorąco zapraszam do oglądania. No i dobra, jesteśmy teraz w grze troszkę nad planszą, nie wiem w ogóle dlaczego, ale okej. Widzicie pikselową trawę, nawet bardzo płaską, tak wstawioną i drzewka. No i dobrze, tu mamy modyfikatory, których nie będę teraz zmieniał, bo są w standardzie bardzo fajnie ustawione. To jest główna plansza startowa, czyli mamy poziomy trudności i dwie ważne zmienne, 180 i 360 stopni. Weźmiemy sobie na początku na 180 stopni. No i co? Startujemy. O, bierzemy pistolecik, podobny nawet niż w Pegasusie. <laughs> I słynny piesio. Hał, hał, hał. Dobra, runda pierwsza, chyba mam 3 strzały. O, leci, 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 leci. O, trafiłem, ale nie było widać. No następna. Co, to już? Game over? No to się popisałem. Dobra, jeszcze raz spróbujemy. Może teraz złapię inaczej. A no tak, może muszę najpierw pistolet mieć. Dobrze. Jedziemy. O, niebieska kaczka. Chodź, chodź, spokojnie, spokojnie. Headshot! Uff, ostatnim strzałem. Nie, no naprawdę. No dobra, to weźmiemy teraz... Weźmiemy teraz... Easy może. Dobra. Bo jak normalnie jest za trudny, to weźmiemy easy. No jak lata, no. O, trafiłem ją za drzewkiem, nie było widać. No i dobra. Teraz poszło lepiej. Wcale nie jest tak prosto trafić. Nie, jakoś wydawało mi się, że na Pegasusie było łatwiej ten telewizor strzelać. O, runda druga. No to poszło lepiej. Ale <laughs> powiem wam szczerze, że bardzo fajna frajda i gra się dużo lepiej niż na Pegasusie. Przede wszystkim dlatego, że jesteśmy w środku i tak naprawdę wydaje się, żebyśmy strzelali w te kaczki, chociaż to jest komputer. Ale nie jest to takie płaskie.
No, ładnie. Główka trafiona. Headshot! Runda trzecia. 1000 punktów. Czarna kaczka leci. Tu centralnie. W oko. No, chyba skrzydełko ledwo trafiłem. No, na easy jest dużo łatwiej. Tu to pięknie. I co dalej? No, pudło. I zaliczona. Runda czwarta. O kurczę, tak daleko to chyba jeszcze nie byłem. Za pierwszym strzałem. Następna. Rozgrzewam się. Tu jest, nie chowaj się za drzewa, nie chowaj się za słup. Ła, mam ją. I następna. No trafiłem ją. Runda piąta. Jeden. Strzałka H, żeby tu się patrzeć. No niestety. 18 tysięcy punktów. Nie jest chyba tak źle. No dobra, to teraz spróbujemy może 360 stopni. Na easy może też, żeby można było chociaż trafić w te kaczki. Zobaczymy, jak to wygląda. Aha, czyli mamy cały zakres ruchu, co może być ciekawe i trudne. Słyszę kaczkę, ale nie widzę. O, tu jest z tyłu. Trafiona. Znów z tyłu. Okej. Słyszę, słyszę, nie widzę. Słyszę, słyszę. One często z tyłu po prostu startują. Ono teraz z przodu wystartowało. Nie widzę w ogóle. O Jezu, ucieknie mi zaraz. Mam ją. Powiem szczerze, że nawet nie wiem, w którym miejscu w orientacji jestem, ale chyba zielone to było wprost. Jakoś tak. Dobrze, następna kaczka. Trafiona. No, jest dużo trudniej na 360 stopni. Ale chyba frajda jest lepsza, bo więcej ruchu. A przecież o to mniej więcej chodzi w VR-ze, żeby się ruszać, a nie stać w miejscu tylko. Nie widzę, nie widzę, słyszę, ale nie widzę. O, jest. Runda trzecia. Trafiłem. Za drugim strzałem wyszło.
Załatwiono. O! Poszło! Dawać, dawać mi te kaczki, dawać mi te kaczki. O, no i niestety. No to tyle. Uff, naprawdę bardzo fajnie się grało i przypomniało mi się czasy, kiedy byłem małym szkrabem i grałem właśnie w kaczki na Pegasusie. Fajną bardzo rzeczą jest to, że gra jest dostępna zupełnie za darmo, wystarczy zainstalować tylko SideQuest i tam właśnie ona się znajduje. To wszystko na dzisiaj. Oglądajcie moje filmy, subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i trzymajcie się. Cześć!